Dzień dobry. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o takim specyficznym narzędziu rodzaju wiertarki. <clears throat> Ta wiertarka nazywa się furkadło, furkadełko, w zależności czy jest większa, czy mniejsza. I jest to taka stosunkowo prymitywna, ale bardzo precyzyjna wiertarka. Skorzystam tutaj z maszyny i narzędzia przyrządy zegarmistrzostwa pana Podwapińskiego. I mamy tutaj pokazane właśnie to narzędzie. To narzędzie tak wygląda. Pisze wyraźnie, że jest to furkadło i to furkadło się nim wierci i to są wiertła, które wykorzystujemy w tych wiertarkach. Może żeby było prościej, to od razu przejdę, pokażę. Tu mamy taką poglądową wiertareczkę, która się nazywa furkadełko. Jest ona pięknie, tutaj te drewniane elementy są wykończone. Ma tutaj założone wiertło, które działa w obie strony. I jeżeli weźmiemy sobie deseczkę i będziemy chcieli coś wywiercić, to robiąc w ten sposób wywierciliśmy tutaj w tym miejscu dziurkę. E, oczywiście w zegarmistrzostwie te dziurki nie są zbyt wielkie potrzebne, no więc e, mamy różne końcówki tutaj tych wierteł i te furkadełka mamy różnej wielkości. Tu mamy takie trochę większe, tu mamy trochę mniejsze, ale w każdym razie są to ewidentnie narzędzia zegarmistrzowskie, ale również używane w jubilerstwie i też właśnie robiąc tego typu ruchy możemy bardzo łatwo wywiercić dziurę i o, tu weszło nam nawet głębiej, czyli wiertło było bardziej ostre, też powstał sobie otwór. Ja myślę, że to furkadełko to jest taka nazwa jakaś, no trudno powiedzieć, że staropolska, na pewno ma to różne nazwy, ale troszeczkę tych furkadełek tutaj mam, żeby Państwu je właśnie pokazać. Tak jak mówię, są te większe, są te mniejsze. Tu jest taka ciekawa, która jest systemu takiego trochę innego. Wkłada się tutaj wiertło i tutaj się jest taki klinik do wy- wyciągania i jest to też pięknie, ładnie pracujące. Jest to połączenie drewna z metalem, ale jest to naprawdę bardzo, bardzo wygodne mm, urządzenie. Oczywiście możemy też takim ręcznym rozwiertakiem coś wiercić. Ja na przykład czasami jak pogłębiam czy tam powiększam jakiś otwór, to korzystam z tego typu, powiedzmy, ręcznej takiej, ale to już nie jest w zasadzie wiert-, wiertarka, tylko to już jest taki imar. I w takich specjalnych pudełeczkach, tu akurat mamy napisane drill Borel, czyli takie eleganckie zestawienie i proszę zobaczyć, w drewnianym etui, tu jeszcze w papierku zapakowane są oryginalne, taki zestaw od mniejszego do większego wiertła. Nie będziemy to otwierać, ale tutaj mam takie pudełko pomocnicze, gdzie troszeczkę tych wiertełek jest. No i właśnie tutaj mamy to typowe wiertełko, właśnie takie piórkowe, które mam pozakładane na te furkadełka i dzięki temu mogę tutaj wykonywać otwory, mogę tutaj wiercić. A tak wyglądają te wiertła dwustronne, rodzaj takiego prawie frezika, który nie tylko że wierci, ale jednocześnie obrabia tą powierzchnię z boku, które właśnie były w tym pudełku, który tutaj pokazywałem w oryginalnym, w oryginalnym takim opakowaniu, bardzo, bardzo starym. Oczywiście tutaj te, te wiertła są różne. Tu proszę zobaczyć, jest zapuszczone na niebiesko, czyli wiadomo, jest to hartowane, takie bardzo małej średnicy i to jest takie wiertełko piórkowe. Oczywiście tych, tych tutaj opakowań mamy różne, tak jak na przykład tu mam taką maluteńką fioleczkę, tu ją otworzymy i też właśnie są tutaj te bardzo, bardzo precyzyjne wiertełka piórkowe, które używamy we furkadełku. No, sprawdziłem w katalogu narzędzi Elmetu z lat sześćdziesiątych, to już tych furkadełek nie było, ale mam tu na przykład taki bardzo ciekawy katalog firmy Elibor, państwa Borkowski z Warszawy. I tutaj jak otworzę, to proszę zobaczyć, jest tutaj troszeczkę właśnie tych wiertarek. I mamy tutaj, to się nazywa wiertarka ślimakowa. Tu jest wiertarka o podwójnym działaniu, czyli ma tutaj ten inny sposób i są takie te wiertareczki i oczywiście są też klasyczne, ponieważ zegarmistrzowie używają też tego typu wiertareczki, gdzie właśnie kręcąc w ten sposób tutaj mamy, jakby to powiedzieć, zwiększone obroty, bo jest przekładnia, ale klasyczne, stare, powiedzmy, narzędzie, głównie zegarmistrzowskie i jubilerskie, to jest właśnie to furkadełko, które pokazywałem tutaj z tej książki zegarmistrzostwa. Także naprawdę, jak się przyglądam, ile precyzji, ile starania jest zrobione, żeby to ładnie wykonało, bo proszę zobaczyć, jak to pięknie jest tutaj w drewnie wytoczone, te wszystkie elementy metalowe są również elementami ozdobnymi, to to naprawdę bardzo, bardzo ciekawie pracuje. Ja jeszcze pamiętam z dzieciństwa na podobnej zasadzie działały też takie miksery do ubijania piany i do robienia koglu-moglu, ale w każdym razie tego typu właśnie ślimakowy układ powoduje, że mamy tutaj bardzo ładne te przełożenie i to wszystko pięknie działa. Także Jeżeli gdzieś Państwo na swojej drodze spotkacie takie urządzenie, to już będziecie Państwo wiedzieć, że to się nazywa furkadło lub furkadełko i jest to rodzaj precyzyjnej, takiej no wczesnej e, wiertarki, ale powiem szczerze, że zaglądając jeszcze do warsztatów e, różnych takich e, hobbystów i tak dalej, to tego typu rzeczy się spotyka. Ja na rynku staroci te rzeczy e, też raz po raz widzę i nie zawsze e, ktoś wie, co to jest, więc staram się go zawsze troszeczkę objaśnić w tym temacie. Dziękuję.